Dziewiąta godzina. Córko moja, mój stan jest coraz bardziej bolesny. Jeśli mnie kochasz, utkwij we mnie swój wzrok i zobacz, czy nie mogłabyś przynieść swojemu maleńkiemu Jezusowi jakiegoś wytchnienia. Jedno czułe słówko, jeden uścisk lub jeden pocałunek uciszy mój płacz i złagodzi moje cierpienie. Posłuchaj, moja córko, po tym, jak oddałem 8 eksplozji swojej miłości, które człowiek tak źle mi odwzajemnił, moja miłość nie dała za wygraną i chciała dodać 9. eksplozję do 8, a były nią moje troski, moje palące westchnienia i płomienne pragnienia, żeby wyjść z matczynego łona i objąć człowieka. A to doprowadziło moje maleńkie człowieczeństwo jeszcze nienarodzone do takiej agonii, że wydawało z siebie ostatnie tchnienie. Ale gdy miałem wydać ostatnie tchnienie, moja boskość, która była ze mną nieodłączna, stopniowo dawała mi życie. W ten sposób odzyskiwałem życie, żeby kontynuować swoje konanie i ponownie znosić śmierć. Była to 9. eksplozja mojej miłości, nieustanne konanie i nieustanna śmierć z miłości do stworzeń. Och, jakież długie konanie przez 9 miesięcy. Och, jakże miłość mnie dusiła i doprowadzała do śmierci. I gdybym nie posiadał w sobie boskości, która za każdym razem, gdy się zbliżałem do końca, odnawiała we mnie życie, to miłość by mnie wyniszczyła, zanim bym ujrzał światło dzienne. Potem dodał: spójrz na mnie, posłuchaj, jak konam, jak moje maleńkie serce uderza, dyszy i płonie. Spójrz na mnie, ja teraz umieram. I pogrążył się w głębokim milczeniu. Ja czułam, jakbym umierała, a krew krzepła mi w żyłach. Drżąc, mówiłam do niego: miłości moja, życie moje, nie umieraj, nie zostawiaj mnie samej. Ty chcesz miłości, więc będę cię kochała i już więcej cię nie opuszczę. Daj mi swoje płomienie, abym mogła cię jeszcze bardziej kochać i całkowicie się wyniszczyć dla ciebie.
Zakończenie nowenny. W taki sposób spędzałam swoje dni na odmawianiu nowenny. Gdy nadszedł dzień Wigilii i gdy byłam sama w pokoju, bardziej niż zwykle poczułam w sobie nietypowy zapał. A oto ukazało się przede mną małe dzieciątko Jezus. Było piękne, ale drżało i pragnęło mnie objąć. Wstałam więc i pobiegłam, aby je objąć, ale gdy je tuliłam, zniknęło mi ono. Powtórzyło się to 3 razy. Byłam tak wzruszona i rozpalona, że nie potrafię tego wyrazić.